Gracjan Szadziński po, e, Szadziński po K S W trzydzieści osiem, niestety nieudany debiut. Powiedz, co tak naprawdę się stało w tym pojedynku, bo ta pierwsza runda była bardzo mocna. Im dłużej to trwało, no przebieg był taki już, zmieniał się mocno.
Mm, zawsze po prostu powtarzałem, że nie styl walczy, tylko człowiek, ale no niestety postawiłem wszystko na jedną kartę, słyszałem takie <clears throat> w, pierwszy, w pierwszej rundzie, no i dałem po prostu z siebie wszystko, w drugiej dostałem tam troszkę łokci i tak dalej, no bo jednak nie chciałem tak się otwierać, nie czułem się na jeszcze na tyle pewien, co innego, gdybym był przygotowany fizycznie, ale nie chciałem się po prostu otwierać, no i nie dałem się, no po prostu nie jestem zadowolony z siebie, no bo wyszło jak wyszło, a no po prostu za dużo poświęciłem na pierwszą rundę, zaryzykowałem, trudno, nie wyszło.
Hmm. Powiedzmy, że nie wdając się w większe szczegóły, twój trener nie był wielkim fanem tego, żebyś zawalczył na ostatnią chwilę. Co cię tak naprawdę skusiło, żebyś e, mimo wszystko, wiesz, wziął z kimś tak mocnym i jednak w tej pierwszej lidze polskiej?
Po pierwsze Berserkers, po drugie prawdziwy wojownik mówi tak, gdy chce powiedzieć nie.
Mhm. E, czy sądzisz, że po tym pojedynku e, potrzebujesz spróbowania szansy poza federacją, czy właśnie chciałbyś jednak jak najszybciej wrócić tutaj bez, bez żadnej przerwy?
Mm. Tak naprawdę, no nie no, przerwa jest potrzebna niestety, nie, nie jakaś długa i tak dalej, no bo wiadomo, no szkoda mi czasu. Chcę ten czas oczywiście jak najlepiej wykorzystać, ale delikatna przerwa jest, chciałbym wrócić i walka w K S W było, była dla mnie, była moje marzenie, zawsze o tym marzyłem. Oglądałem walki cały czas w K S W i zawsze wyobrażałem siebie, że chciałbym po prostu tutaj wystąpić. Tak naprawdę wymarzyłem to sobie, wyimaginowałem to sobie. Było prawie tak jak chciałem, tylko po prostu no dwa dni to troszkę za mało.
Było blisko. Bardzo bliska decyzja właśnie większościowa. Czy do ostatniej chwili tak naprawdę wierzyłeś, że, że to będzie na twoją korzyść?
No odczułem tą drugą rundę tak naprawdę i tak czułem, że może jeszcze dadzą mi tą wygraną, ale tak czułem, jeżeli miałbym to tak realnie oceniać procentowo, to oceniłbym tak siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt na dwadzieścia trzydzieści dla mnie, więc no nie miałem dużych nadziei, oczywiście umiem tak jakby realistycznie siebie ocenić i nie potrzebuję żadnych tam pocieszeń, pochwał.
Mhm.
Tam niektórzy mówią, że im się podobało, ale ja wiem, że jestem po prostu dużo więcej z siebie dać, jeżeli jestem przygotowany. Dwa dni to stanowczo za mało.
A pomijając właśnie ten fakt, że no rzeczywiście nie miałeś dużo czasu na przygotowania, to Kamil jest ewidentnie w twoim zasięgu, tak byś to uznał, gdybyś miał większy, więcej czasu?
Wiesz, no mi się wydaje, że każdy... To jest walka, ogólnie ciężko jest, być, ciężko jest się nastawić i ciężko jest być czujny na dwa ciosy proste. Do tego jak dochodzą low kick jest jeszcze ciężej, nie wiem, kolana, clinch, łokcie, zapasy, parter.
Mhm.
Nie jest, ogólnie w M M A jest tyle technik, że to jest niemożliwe po prostu, żeby być gotowym na wszystko. Uważam, że każdy w każdego jest w zasięgu, jeżeli ktoś po prostu chce, włoży w siebie dużo pracy, pracy, wierzy w siebie, Każdy z każdym może walczyć, jeżeli się przygotuje, jeżeli jest wojownikiem. Oczywiście chciałbym pozdrowić chłopaków z bramki, z Sparlinga, którzy, którzy oglądali tą walkę i bardzo mi kibicowali. Jednocześnie przeprosić ich, że, że ich zawiodłem. Chciałem pozdrowić trenerów Tomka Stasiaka, Piotra Bagińskiego, Arkadiusza Sobolewskiego, Tomasza Nowakowskiego i chciałbym przede wszystkim podziękować też mojej narzeczonej, bo być może gdyby nie ona, to nie byłoby mnie tutaj, bo bardzo we mnie wierzy jako jedna z nielicznych osób. I chciałem podziękować też sponsorom, firmie, firmie Heaven, firmie Benbrook i sponsorom, którzy po prostu nie chcą też, żebym się ujawniał, ale wiedzą dokładnie, o kim mówię. No i to by było na tyle. Jeżeli kogoś pominąłem, no to bardzo przepraszam, ale jestem troszkę zmęczony.
Jeszcze raz, byle do przodu w takim razie.
Nie, dziękuję.